Dzień dobry w piątek trzeciego października. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. W czwartek WIG dwadzieścia wzrósł o cztery dziesiąte procent, podobnie rósł szeroki rynek. Obroty na G P W wyniosły dwa i dwie dziesiąte miliarda złotych. Najwięcej wśród blue chipów traciły akcje C C C o dziewięć i dziewięć dziesiątych procent po publikacji wyników za drugi kwartał. Niemiecki DAX wzrósł o jeden i trzydzieści pięć setnych procent. W Stanach Zjednoczonych główne indeksy zakończyły sesję bez entuzjazmu w okoliczności trwającego shutdownu rządu Stanów Zjednoczonych. Główne pary walutowe bez większych zmian. Rezerwy dolarowe w zagranicznych bankach centralnych osiągnęły najniższy poziom od trzydziestu lat. Ropa staniała o dwa procent do sześćdziesięciu dolarów i sześćdziesięciu dwóch centów za baryłkę W T I. Eksport ropy z Arabii Saudyjskiej osiągnął najwyższy poziom od osiemnastu miesięcy. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b dwa b małpa biznes update kropka p l.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane ekonomiczne. Według danych Europejskiego Urzędu Statystycznego stopa bezrobocia w Polsce wyniosła trzy i dwie dziesiąte procent w sierpniu. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku mediana płac w Polsce wyniosła siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa złote brutto. W sektorze publicznym była wyższa i sięgnęła osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden złotych, podczas gdy w prywatnym wyniosła sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. Mediana dla mężczyzn ukształtowała się na poziomie siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden złotych, a dla kobiet siedem tysięcy osiemdziesiąt trzy złote. Według oceny analityków Banku Pekao jest prawdopodobne, że potrzeby pożyczkowe w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będą o od pięćdziesięciu do stu miliardów złotych mniejsze niż w projekcie budżetu. Rząd rezygnuje z przenoszenia długu covidowego do budżetu i nadal będzie finansował go poprzez emisję obligacji Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, co pozwala utrzymać formalny dług publiczny poniżej ustawowych limitów. W efekcie zadłużenie według unijnej metodologii szybko rośnie i ma przekroczyć sześćdziesiąt procent produktu krajowego brutto już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, sięgając ponad siedemdziesiąt pięć procent P K B w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Ministerstwo Cyfryzacji prowadzi rozmowy z Czechami o połączeniu inicjatyw dotyczących budowy gigafabryk sztucznej inteligencji, co mogłoby zaowocować jednym wspólnym projektem wspieranym ponad podziałami politycznymi. Polska równolegle rozwija projekt Baltic Artificial Intelligence Gigafactory z krajami bałtyckimi i zabiega o finansowanie takich inwestycji z funduszy unijnych, między innymi poprzez rewizję Krajowego Planu Odbudowy, gdzie proponuje przeznaczyć około czterysta dwadzieścia sześć milionów złotych. Komisja Europejska traktuje gigafabryki sztucznej inteligencji jako strategiczne centra obliczeniowe dla rozwoju zaawansowanych modeli i aplikacji sztucznej inteligencji, a w Polsce powstają już dwie, w Krakowie i w Poznaniu.
W Świnoujściu rozpoczęła się największa od lat inwestycja – budowa głębokowodnego terminala kontenerowego o wartości ponad dziesięć miliardów złotych, realizowanego w ramach projektu Przylądek Pomerania. Powstanie sto osiemdziesiąt sześć hektarów nowego lądu zabezpieczonego falochronem, a terminal będzie mógł obsługiwać statki oceaniczne o długości do czterystu metrów, konkurując z portami Europy Zachodniej. Równolegle prowadzone są prace nad siedemdziesięciokilometrowym torem podejściowym oraz modernizacją linii kolejowej Nadodrzanka, a zakończenie całej inwestycji planowane jest na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok. Urząd Regulacji Energetyki przygotowuje się na dwa scenariusze aukcji dla morskiej energetyki wiatrowej, z nową ustawą lub bez. Wiadomości gospodarcze ze świata. Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych zablokował decyzję prezydenta Donalda Trumpa o zwolnieniu Lisy Cook, członkini zarządu Rezerwy Federalnej. Organ nadzorujący ryzyko finansowe w Unii Europejskiej wezwał do wprowadzenia pilnych zabezpieczeń dotyczących stablecoinów emitowanych tylko częściowo w Unii Europejskiej, powtarzając ostrzeżenie Europejskiego Banku Centralnego, który obawia się, że ich upadek może spowodować run na rezerwy. Administracja prezydenta Donalda Trumpa zamroziła dwadzieścia sześć miliardów dolarów dla stanów popierających demokratów, realizując groźbę wykorzystania zamknięcia rządu do zaatakowania priorytetów demokratów. Administracja Trumpa dąży do zawarcia umów w nawet trzydziestu branżach, obejmujących dziesiątki firm uznanych za kluczowe dla bezpieczeństwa narodowego lub gospodarczego. Siły izraelskie przechwyciły trzydzieści dziewięć statków przewożących pomoc humanitarną i zagranicznych aktywistów, w tym szwedzką działaczkę Gretę Thunberg, zmierzających do strefy Gazy. Jak poinformowali organizatorzy flotylli, tylko jeden statek nadal płynie w kierunku palestyńskiej enklawy. Państwa muzułmańskie naciskają na Hamas, aby zaakceptował amerykański plan dotyczący strefy Gazy. Rosja po serii ukraińskich ataków dronowych na rafinerie, które obniżyły ich wydajność do około sześćdziesięciu procent, planuje zwiększyć import paliw z Chin, Korei Południowej, Singapuru i Białorusi. Jednocześnie przedłużyła zakaz eksportu benzyny do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Talibowie całkowicie odcięli Afganistan od internetu i telefonii komórkowej. To pierwszy taki przypadek od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wstrzymano też wszystkie loty międzynarodowe, a pierwsze ograniczenia łączności wprowadzono już szesnastego września w jednej z prowincji, uzasadniając je zapobieganiem nadużyciom.
Biznes.
Orlen Synthos Green Energy prognozuje, że średnia cena energii z floty kilkunastu małych modułowych reaktorów jądrowych B W R X trzysta w Polsce w dwa tysiące czterdziestym roku wyniesie około sto dwadzieścia euro za megawattogodzinę przy zastosowaniu mechanizmów wsparcia takich jak kontrakt różnicowy. Spółka podkreśla, że projekt ma charakter prywatny i komercyjny, ale bez systemów zachęt trudno byłoby uzyskać finansowanie od instytucji, w tym Agencji Kredytów Eksportowych. Pierwsze lokalizacje reaktorów wskazano między innymi we Włocławku, Ostrołęce i Stawach Monowskich, a Orlen Synthos Green Energy planuje, że do dwa tysiące trzydziestego piątego roku Orlen będzie posiadał dwa bloki B W R X trzysta.
J R H A S I rozpoczął tworzenie holdingu technologicznego skoncentrowanego na sektorach kosmicznym, obronnym i sztucznej inteligencji, obejmujących także technologie o podwójnym zastosowaniu. Struktura będzie oparta na spółkach portfelowych, między innymi Satref, Thorium Space, Fluence, A I Clearing, Campus A I i Milu Electronics, z możliwością dołączenia podmiotów zewnętrznych. J R H, notowany na giełdzie papierów wartościowych, specjalizuje się w inwestycjach w firmy z branż przyszłości. Główny akcjonariusz P K P Cargo wnioskuje o niezmienianie zarządcy masy sanacyjnej. Velobank chce pozyskać kolejnych kilkudziesięciu franczyzobiorców. AirPower uruchomił swój pierwszy hybrydowy system magazynowania energii w Polsce. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Internetowy sprzedawca odzieży typu fast fashion, firma Shein, planuje otworzyć w listopadzie swoje pierwsze sklepy stacjonarne we Francji w ramach umowy z właścicielem domów towarowych Société des Grands Magasins. Posunięcie to spotkało się z krytyką ze strony francuskich detalistów. Na festiwalu filmowym w Zurychu zaprezentowano Tilly Norwood, pierwszą na świecie aktorkę stworzoną w pełni przez sztuczną inteligencję, która zadebiutowała w serialu komediowym A I Commissioner. Jej realistyczny wygląd wzbudził zainteresowanie agencji aktorskich, ale też sprzeciw środowiska aktorskiego wobec zastępowania ludzi cyfrowymi postaciami. W Stanach Zjednoczonych jest więcej funduszy private equity niż restauracji McDonald's. K K R przygotowuje się do boomu na prywatne kredyty w Japonii.
Transakcje i finansowanie.
I N V L, Private Equity Fund, D W A, International Finance Corporation oraz A T P zainwestują w grupę Polmed, obejmując znaczące udziały mniejszościowe i dostarczając kapitał na przejęcie grupy Kliniki Neuroradiochirurgii, jednego z czołowych prywatnych ośrodków onkologicznych w Polsce. Polmed, jeden z największych prywatnych dostawców usług medycznych w kraju, obsługuje rocznie ponad cztery miliony pacjentów poprzez sieć trzydziestu ośmiu placówek i szeroką współpracę z partnerami medycznymi. Tymczasem Polmed wnioskuje do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów o zgodę na przejęcie spółki Kliniki Neuroradiochirurgii. Polska Green Factory przejęła od szwajcarskiej Bell Food Group spółki Eisberg w Polsce, Rumunii i na Węgrzech, co pozwoli jej zwiększyć roczne obroty do ponad jednego i trzech dziesiątych miliarda złotych i wzmocnić pozycję lidera w Europie Środkowo-Wschodniej. Firma przejmie wszystkich pracowników i utrzyma dotychczasową produkcję oraz kontrakty, poszerzając jednocześnie portfolio produktów i elastyczność dostaw. Transakcja wpisuje się w strategię ekspansji Green Factory, która w ostatnich latach dynamicznie rozwijała się na rynkach regionalnych. Grupa Tutore przejęła hiszpańską Grupo Vaughan, znaną sieć szkół językowych i dostawcę kursów online, co stanowi jej pierwszy duży krok na zagraniczne rynki. Transakcja wsparta przez fundusze Innova Capital i Capmont ma przyspieszyć budowę paneuropejskiej platformy edukacyjnej łączącej tradycyjne nauczanie z rozwiązaniami technologicznymi. Spółka planuje kolejne przejęcia w Europie Zachodniej, aby stać się jednym z największych graczy w cyfrowej edukacji językowej. J R H A S I. Spółka akcyjna zawarła przedwstępną umowę nabycia dwustu pięćdziesięciu tysięcy akcji spółki District Org Incorporated od Superkonstelacja Limited, co znacząco zwiększy jej zaangażowanie w tę spółkę. Finalna wartość transakcji zostanie ustalona w umowie przyrzeczonej, której podpisanie planowane jest do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. District kropka org rozwija projekt Campus A I, pierwszą na świecie szkołę sztucznej inteligencji natywną, łączącą technologię gier komputerowych i sztucznej inteligencji w edukacji.
Grupa Mercor sfinalizowała sprzedaż działalności w zakresie oddymiania grawitacyjnego i wentylacji pożarowej do Kingspan za maksymalnie czterysta dwadzieścia milionów złotych, z czego do dziewięćdziesięciu milionów złotych jest uzależnione od wyniku EBITDA do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Spółka zapowiada wykorzystanie środków na rozwój innowacyjnych rozwiązań przeciwpożarowych oraz częściowy zwrot kapitału akcjonariuszom. Warszawski startup Orbital Matter rozwija technologię druku trójwymiarowego w kosmosie, planując w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku demonstracyjne misje orbitalne oraz przygotowanie drukarki do warunków księżycowych przy wsparciu Europejskiej Agencji Kosmicznej i inwestorów Venture Capital. Spółka liczy na rozpoczęcie sprzedaży drukarek trójwymiarowych już po udanych testach, z potencjałem osiągnięcia setek milionów euro przychodów rocznie i ekspansją na rynek Stanów Zjednoczonych. Asseco Poland sprzedało inwestorowi dwanaście milionów trzysta dwadzieścia tysięcy akcji własnych. Kraków wyemituje obligacje komunalne za trzysta pięć milionów złotych. Transakcje i finansowanie na świecie. Firma Rocket zajmująca się technologiami finansowymi w zakresie kredytów hipotecznych sfinalizowała przejęcie giganta obsługującego kredyty hipoteczne mister Cooper za czternaście i dwie dziesiąte miliarda dolarów, czyli o pięćdziesiąt jeden procent więcej niż ogłoszono w marcu.
Prawo i podatki.
Prokuratura oskarżyła trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Marcina Z. o długofalową manipulację kursem E G B Investments na New Connect, mającą utrzymać cenę akcji około piętnaście złotych, co ułatwiało sprzedaż spółki Getbackowi po umówionej cenie z Altus Towarzystwem Funduszy Inwestycyjnych. dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku inny wątek dotyczący byłego prezesa Altus Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych Piotra Osieckiego został częściowo umorzony po nowej opinii biegłych uznającej transakcję za rynkową. Postępowanie jest rozproszone między dwiema prokuraturami, a wobec innych osób zidentyfikowanych przez biegłych zapadały rozstrzygnięcia jednostkowe, między innymi warunkowe umorzenie z przepadkiem korzyści, umorzenie z powodu śmierci. Dodatkowo Urząd Komisji Nadzoru Finansowego wydał sprzeczne oceny. Od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku brak przesłanek manipulacji, a już w raporcie z dwa tysiące dwudziestego roku wskazanie na skoordynowane działania, a szczegóły najnowszej opinii biegłych pozostają niejawne. Sąd Okręgowy w Warszawie zasądził od dwóch spółek zależnych Polenergii dwadzieścia cztery miliony złotych kar umownych z odsetkami na rzecz Eolos Polska za niewykonanie umów dotyczących świadectw pochodzenia energii. Wyrok jest nieprawomocny, a Polenergia rozważy apelację po zapoznaniu się z uzasadnieniem. Rząd przyjął projekt ustawy mającej przyspieszyć i uprościć rozpatrywanie spraw frankowych, których liczba w sądach przekroczyła dwieście tysięcy. Postulowane zmiany obejmują między innymi automatyczne wstrzymanie spłaty rat po złożeniu pozwu, rozliczenie roszczeń banku i kredytobiorcy w jednym postępowaniu oraz możliwość zdalnych przesłuchań. Projekt przewiduje też zachęty do ugód i uproszczone procedury w Sądzie Najwyższym, a nowe przepisy mają wejść w życie czternaście dni po ogłoszeniu w Dzienniku Ustaw. Uchwalony przez Radę Ministrów projekt trafi teraz pod obrady Sejmu.
Rada Przedsiębiorczości poparła projekt ustawy deregulacyjnej przygotowany przez Sejmową Komisję kierowaną przez Ryszarda Petru, którego celem jest poprawa warunków prowadzenia biznesu w Polsce. Projekt zakłada między innymi ograniczenie negatywnych skutków przewlekłych kontroli skarbowych oraz podniesienie limitów amortyzacji i kosztów uzyskania przychodów, co ma zachęcać do inwestycji i poprawić płynność firm. Zdaniem Rady zmiany zwiększą bezpieczeństwo prawne przedsiębiorców, wzmocnią poczucie sprawiedliwości podatników i zmuszą organy podatkowe do sprawniejszego działania. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przejął trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych zgromadzone przez panią Aldonę, księgową, która przez dziewiętnaście lat odprowadzała składki emerytalne we własnej spółce, uznając jej umowę o pracę za pozorną. Podstawą takich decyzji są przepisy Polskiego Ładu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zgodnie z którymi po pięciu latach nadpłacone składki przepadają i trafiają do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Prawnicy podkreślają, że regulacje te naruszają zasady konstytucyjne i dotyczą tysięcy osób w podobnej sytuacji. Część spraw może być rozpatrywana przez sądy i trybunały europejskie. Kaufland wycofał ze sprzedaży wodę Ustronianka w butelkach o pojemności trzy i jedna tysięczna litra, które objęły system kaucyjny obowiązujący od pierwszego października. Sieć przyznała, że wprowadzenie produktu było błędem i zapewniła, że wspiera proekologiczne rozwiązania oraz w pełni uczestniczy w systemie kaucyjnym. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski zapowiedział, że najpóźniej w marcu złoży wniosek o wprowadzenie nocnej prohibicji w całym mieście od czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pilotaż ograniczeń w sprzedaży alkoholu w godzinach od jedenastej wieczór do szóstej rano rozpocznie się pierwszego listopada w Śródmieściu i na Pradze Północ, a zakaz obejmie sklepy i stacje benzynowe. Sąd arbitrażowy przy Międzynarodowej Izbie Gospodarczej w Paryżu oddalił roszczenie E P R wobec Bumechu o wartości dwieście sześćdziesiąt cztery miliony złotych, uznając, że spółka nie ponosi odpowiedzialności za zobowiązania P G S. Wyrok kończy postępowanie arbitrażowe wszczęte przez E P R przeciwko Bumechowi. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów postawił zarzuty czterem spółkom Apator Metrix, Z W G Intergaz, Fiorentini Polska i Elektrometal, podejrzewając je o udział w zmowie przetargowej przy dostawach gazomierzy miechowych dla Polskiej Spółki Gazownictwa w latach dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Według urzędu firmy mogły uzgadniać między sobą wyniki przetargów, składać tak zwane oferty kurtuazyjne i w ten sposób narażać Skarb Państwa na straty. Apator zapowiedział merytoryczną obronę, a za udział w zmowie spółkom grożą kary do dziesięciu procent rocznego obrotu. Ministerstwo Kultury przygotowało projekt rozporządzenia rozszerzający opłatę reprograficzną na smartfony, tablety i komputery, ale jednocześnie przewiduje odebranie Stowarzyszeniu Kopiowania i Praw Autorskich dozwolonego prawo do jej pobierania. Kompetencje mają zostać przekazane wyłącznie Stowarzyszeniu Autorów i Wydawców Copyright Polska, co wywołało sprzeciw środowiska naukowego i pytania o zgodność decyzji z zasadami państwa prawa. Gra toczy się o miliony złotych. Środki z opłat mają rekompensować twórcom straty wynikające z kopiowania utworów w ramach dozwolonego użytku. Ministerstwo Finansów zapowiedziało uszczelnienie przepisów akcyzowych dotyczących elektronicznych papierosów, po tym jak producenci zaczęli obchodzić nowe regulacje, między innymi sprzedając urządzenia w częściach. Jednocześnie Ministerstwo Zdrowia wraca do prac nad całkowitym zakazem sprzedaży jednorazowych elektronicznych papierosów, które szczególnie popularne są wśród młodzieży.
Fiskus zmienił stanowisko w sprawie ulgi termomodernizacyjnej. Nie można już odliczyć kosztów wymiany dachu, a jedynie jego docieplenia. We wrześniu szef Krajowej Administracji Skarbowej zmienił cztery wcześniejsze korzystne dla podatników interpretacje, co budzi kontrowersje i pytania o zasadę zaufania do organów państwa. Wiadomości prawne ze świata. Komisja Europejska zasugerowała możliwość przesunięcia o rok obowiązywania rozporządzenia Europejskiego Unii dotyczącego przeciwdziałania wylesianiu, tłumacząc to problemami z systemem informatycznym. Eksperci podkreślają jednak, że decyzja może mieć podłoże polityczne i wywołuje chaos oraz niepewność wśród firm, które już przygotowały się do nowych wymogów. Niezależnie od terminu wejścia w życie, przedsiębiorcy będą musieli spełnić rygorystyczne obowiązki związane z monitorowaniem łańcuchów dostaw i dowodzeniem, że ich produkty nie przyczyniają się do wylesiania. Sąd w Amsterdamie nakazał Meta udostępnienie użytkownikom Instagrama i Facebooka w Holandii opcji stałego chronologicznego wyświetlania postów, uznając brak takiej możliwości za naruszenie unijnego aktu o usługach cyfrowych. Koncern ma dwa tygodnie na wprowadzenie zmian, inaczej grozi mu kara do pięciu milionów euro, a eksperci wskazują, że decyzja może wpłynąć na praktyki platform w całej Unii Europejskiej. Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych ogłosił, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku rozpatrzy sprawę próby odwołania przez Donalda Trumpa członkini zarządu Rezerwy Federalnej Lisy Cook, pozostawiając ją tymczasowo na stanowisku. To pierwsza w historii próba usunięcia urzędnika Rezerwy Federalnej przez prezydenta, która otwiera spór o niezależność banku centralnego. W Anglii weszły w życie przepisy zakazujące promocji typu kup jeden, drugi gratis na niezdrową żywność i napoje, a także darmowych dolewek w restauracjach. Władze uzasadniają zmiany walką z rosnącą otyłością, a podobne regulacje planują wprowadzić także Walia i Szkocja. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na biznes update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.